Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dawno, dawno temu mówiłem wam o pewnym panu, o którym usłyszałem dokładnie na placu bankowym w Warszawie, w punkcie S T S A. Jak wiecie, a może nie wiecie, ja dosyć często podróżuję po Polsce. W ostatnim czasie bardzo często szukam nowych, że tak powiem, miejsc pod inwestycje, nowych jakichś tam, jakichś gruntów szukam, no różnych rzeczy. Jeżdżę bardzo dużo po Polsce. I powiem wam, że wszędzie, gdzie jestem i widzę punkt S T S A, Fortuny czy jakiegokolwiek innego bukmachera, zajeżdżam. No i poza tym, że puszczam sobie jakiś tam kupon, często, gęsto, to zadaję, mam jakąś taką obsesję, nie wiem dlaczego, nie może obsesja to jest za, za, za mocne słowo, ale mam jakieś coś takiego, że po prostu jeżdżąc po Polsce, widząc punkt S T S A, Fortuny czy jakikolwiek inny, zadaję tym miłym paniom w środku pytanie, czy są u was ludzie, którzy regularnie wygrywają pieniądze, tak jak kiedyś wam opowiadałem o pewnej grupie warszawskiej. No i niestety w dziewięćdziesięciu paru procentach przypadków zawsze jest ta sama odpowiedź. Uśmiech i pani kiwa głową, mówiąc, że nie, że większość ludzi to tak naprawdę przegrywa, grają taśmy, siedzą tu całymi dniami, patrzą się w tabelki, w statystyki i wydaje im się, że wygrają pieniądze. Wyjątkiem był plac bankowy, dawno temu to już było, to było naprawdę dawno temu, żeby was nie oszukać. Myślę, że to mogło być około piętnastu lat temu. I tam pewna pani mnie mocno zaskoczyła, bo przede mną stał człowiek, który odbierał dużo kuponów i te wszystkie kupony miał trafione. Podejrzałem szybko, co ten facet grał. No i okazało się, że ten pan, z którym później chwilę jeszcze porozmawiałem, wybierał sobie pewne spotkania według pewnego klucza i w tych spotkaniach grał tak zwany remis do przerwy. Czyli wybierał sobie jakieś spotkanie i grał remis do przerwy. Oczywiście nie wybierał tych spotkań na pałę, tylko tak jak mi zaczął tłumaczyć, generalnie takim jakby kluczem do wyboru było to, że grają dwa bardzo dobre zespoły ze sobą i on w tym meczu powiedział, że to oczywiście jest w życiu by nie wytypował, czy wygra jedynka, czy wygra dwójka, więc on stawia, że będzie remis do przerwy, ponieważ jak mi później tłumaczył, bardzo dużo tych drużyn w takich meczach gra po prostu pierwszą połowę zachowawczo i on trafia kursy w granicach dwóch.
No i powiem Wam szczerze, że chciałbym sobie zrobić dzisiaj, bo zacząłem przeglądać, dzisiaj jest sobota, zacząłem przeglądać jutrzejszą ofertę niedzielną, czwartego lutego. No i cóż mogę powiedzieć? Wciśnijmy ten magiczny przycisk i kliknijmy SPRAWDZAM. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Wpadły mi w oczy, no tak bez jakiegoś głębszego szukania, cztery spotkania. Cztery spotkania, gdzie uważam, że drużyny są w miarę wyrównane, a może nawet bardzo wyrównane i to mogą być tak zwane hity tej kolejki, więc pobawmy się i zobaczymy, co by się stało, gdybyśmy te cztery spotkania zagrali oczywiście singlami. W każdym z tych meczy typujemy, że będzie remis do przerwy, czyli u bukmachera to się tam nazywa, nie wiem, pierwsza połowa, wynik meczu, coś takiego. Pierwszy mecz, jaki wpadł mi, słuchajcie, w oczy, no właśnie jakoś tutaj Arsenal-Liverpool. To wam jeszcze tylko powiem, ten Arsenal-Liverpool, ktoś tam z chłopaków u nas pisał, że bukmacherzy rozdają jakieś tam free bety, three bety na ten mecz. Tak jak ostatnio oni bodajże grali w pucharze, to tak powtórzę to samo. Kurs trzy na Liverpool? No ja jestem fanem Liverpoolu, może nie takim jak kiedyś dawniej Ajaxu, ale bardzo kibicowałem tej drużynie. I tak sobie na pierwszy rzut oka myślę, trzy na Liverpool? Tak, ja wiem, zaraz ktoś powie, że Arsenal mega mocny i tak dalej, ale no taki kurs to po prostu trzeba brać, no bo na Liverpool kurs trzy to jest raz, a może dwa razy na sezon, więc y, jaki by nie był wynik tego meczu, no to w dystansie myślę, że tamten puchar chyba wszedł, ten Liverpool to ich w ogóle rozniósł ten Arsenal, z tego co kojarzę, ale, ale dobra, nie o tym. Cztery mecze, które wpadły mi w oko, remis do przerwy. Słuchajcie, pierwszy mecz, jaki wpadł mi do w oko, to jest mecz pod tytułem Inter gra z Juventusem. Tu oczywiście bukmacher faworyzuje Inter, no to wiadomo, to standardowo, tak? Ale ja stawiam, że w tym meczu będzie remis do przerwy i na to S T S płaci dwa zero osiem. Kolejny mecz Real Madryt, Atletico Madryt. No standardowa sytuacja, znowu bukmacher faworyzuje jedynkę. Gospodarza w tym wypadku kurs na remis do przerwy dwa czterdzieści. Mega dużo. Lecimy dalej. Trzeci mecz, jaki wybrałem, Lyon z Marsylią. Kurs do przerwy na remis dwa osiemnaście w S T S-ie. I ostatni mecz, mogłem go nie wybierać, ale jakoś ja lubię tą ligę i często, gęsto Tutaj, gdy gra na szczycie, gdy grają te cztery zespoły z czołówki, to często, gęsto faktycznie są remisy. I zobaczmy, jak to będzie tym razem. Panathinaikos podejmuje u siebie no jedną z moich ulubionych drużyn, Olympiakos. Też w tym meczu stawiam, że będzie do przerwy remis. Kurs w S T S-ie dwa zero jeden. Czyli mamy za Inter z Juve dwa zero osiem, za Real z Atletico dwa czterdzieści, za Lyon z Marsylią dwa osiemnaście i za Panathinaikos z Olympiakosem dwa zero jeden. Sprawdzam. Strasznie jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Czy nadal to działa, czy nadal jest to być może jakaś droga. Tak jak powiedziała ta pani, zapamiętałem to do dzisiaj. On, ten gość wyszedł i ja zadałem jej to pytanie, czy jest ktoś, kto tu regularnie wygrywa, a ta pani powiedziała, no właśnie ten pan, który wyszedł, to jest jeden z niewielu ludzi, którzy wygrywają, przychodzą po pieniądze regularnie, po odbiory tak zwane. Coś w tym może być. Trzymajcie się, strzałka.